Siemanko. Witajcie w moim nowym domku, <laughs> nowym mieszkanku. Nie, tak na serio. Udało mi się trochę na takim grindowo, beznagraniowym materiale, można powiedzieć. Czyli po prostu gdy grindowałem i nagrywałem teraz na streamie. Udało mi się przejść pod smokiem. Udało mi się go wywabić i przejść pod nim i dobiec do ogniska, które znajdowało się pod nim za bramą. I to jest właśnie to ognisko. I zamierzam w tym momencie otworzyć bramę. Przejście, które prowadzi tam do... No tam, gdzie był ten dzik. I plan jest aktualnie następujący. Idziemy na gargulca. Chociaż wiecie co, powinienem teoretycznie najpierw pójść na gargulce, znaczy powinienem pójść w ogóle z człowieczeństwem, żeby te gargulce, żeby mieć pomoc przy nich, ale na razie spróbuję pokonać to bez pomocy. Zobaczymy, jak to wyjdzie, jak to się skończy. Może dobrze, może źle, nie wiem, pożyjemy. Zobaczymy. Jak najszybciej się tu trzeba dostać. O, zostawcie mnie, nie ruszajcie mnie, jestem niewinny. Dobra, zostaw mnie i biegniemy. Nie ruszamy tych łuczników, bo nie ma sensu. Czy kto tam woli kuszników. Jedziemy na samiuśką górę. Gdzieś tu powinny być, z tego co mi się wydaje, gargulce. Zrobię, że mnie zbytnio tutaj nie do... Ej, gdzie? Gdzie Estusia pijesz? Gdzie? Pozwoliłem. Ty skurwysynie. Sparował mnie gnój. Sparował mnie. Na szczęście przeżyłem, tylko fartem i dzięki dużej witalności. Ja pierdykam. Ale byłby epicki zgon na nagraniu. Zaraz, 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 zaraz. Do góry. Up, up and away. Jeszcze mamy 7 estusiów. Na próbę powinno spokojnie starczyć, szczególnie, że go raczej nie będę w stanie pokonać. Przynajmniej nie podejrzewam, że przy pierwszej próbie mi się uda go pokonać. Pewno dziwicie się, czemu jest nagle tyle zgonów. No przy grindowaniu i przy sprawdzaniu kilku rzeczy zdarzyło mi się, no cóż, po prostu zginąć. O Boże, no napadli mnie watachą. Jezus, więcej was matka naprawdę nie miała? Pięknie.
A! Wszyscy? Chyba wszyscy, wydaje mi się. Okej, 6 Eustachów zostało. I tak, tu normalnie teraz idziemy na gargulce i normalnie człowiek powinien wziąć teraz z człowieczeństwem, tu podejść, żeby mieć z tymi gargulcami jakiekolwiek szanse. Ale spróbuję bez. W ogóle nie wiem, skąd zdobyłem człowieczeństwo. Skąd mam człowieczeństwo teraz? Nie mam zielonego pojęcia skąd. No i mówię, aktualnie mamy 24 śmierci. Spróbuj ogon. Chwalmy słońce. No dobra, co mi szkodzi? Czas na gargulce, które do przyjemnych wrogów nie należą. I to jest właśnie dzwon, który musimy zabić chyba. Czy jakoś tak. Tylko najpierw musimy tych pięknisiów pokonać. Przez nich się przedrzeć. Bardzo świeży oddech, bardzo. O, shit. A! Prawie mu w ogon trafiłem. Syf, do tyłu, do tyłu, do tyłu! Do tyłu! Tak. Było blisko. Było blisko. Nie ma co tamto. Dobra, weźmy sobie człowieczeństwo. O, będzie wesoło, czuję. Oj, będzie bardzo wesoło. Tak, odwróćmy pustkę. Łokie mięśnie! Ho, ho. I rozpalmy tutaj ognisko. Super. Wyjdźmy stąd. I lecimy. Ale mam mięśnie. Jestem taki piękny. Na szczęście nikt twarzy nie widzi, bo inaczej to by się źle skończyło. Biegnij, biegaj, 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 biegaj! Biegaj, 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 biegaj! A teraz tych trzech przemiłych panów.
Boże, wyidź, idź stąd. Jezus Maria. Zaraz coś trafi. No chodź. No i co wymyślisz? <laughs> Nic nie wymyślisz. Proste. I do góry. Spora na te przeklęte zombiaki. Chyba że... Boże. Nie, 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 nie. Nie mam człowieczeństwa. Zajebiście. No po prostu moskit, brawo. Pogratulować. Pogratulować. Skąd ja człowieczeństwo teraz zdobędę? Ktoś mi powie, skąd ja teraz zdobędę człowieczeństwo? A może z mojego ciała zdobędę człowieczeństwo wtedy? Kurde, cholera wie. Zaraz sprawdzimy. To jest bardzo dobre pytanie. A na gargulce pokonać samemu to nie jest prosta rzecz. Przynajmniej w tym momencie. Tak pomodlić się muszę. Dzięki. Super porada, Bulwo, super. Co tu się stało?
Noż... Gnoju. Zdychaj! Tam jest moje ciało. Oj, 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 oj. O Boże. Nie, za szybcy są. Kuźwa, za dużo ich tutaj. Wszyscy? Wszyscy. Dobra, i teraz co z moją duszą? Czy odzyskam człowieczeństwo, czy nie odzyskam go? Chociaż jedno to człowieczeństwo. Niestety nie. Niestety człowieczeństwa nie odzyskam. Więc będę musiał poradzić sobie, stety czy niestety, całkowicie sam z gargulcami, więc będzie wesoło. Nie wątpię. Będzie bardzo wesoło. Więc to jest możliwe. To jest jak najbardziej możliwe, tylko no... No cóż. Wish me luck. Uuu. Skubaniec. Chuju tępy. Ja mam tu dostać się. Może. Ej, zginął gnój. O, jeszcze drugi jest.
Kurwa, giń! Giń, kurwa! Kurde, no nie, nie, nie! On miał zginąć! Zjem te gargurce. Nic z nich nie zostanie. Kamień na kamieniu z nich nie zostanie. Ogon na ogonie. O to gnój. Kurwa. To jest prosty, to jest banał tak zwany. Tylko ciężko jest ogarnąć, gdzie on jest dokładnie czasami. Uuu, drugi się pojawił. Kurwa.
Oni są do ogarnięcia. Kurwa, gdzie? Gdzie z tą paszczą? Kurwa, spierdalać ode mnie! Aaaa! Noż kurde, no i są na wyciągnięcie ręki, no to jest... Kilka ciosów i po nich, cholery jedne. Już ty chuju tępy, kurwa, matkę ci matkę se jebnij. Odpitol się ode mnie. <clears throat> Gdzie, gdzie, gdzie? No dużo nam weźmie to życia, podejrzewam. Mało stusiów zostało. Kurwa, gdzie? Do góry, do góry, do góry. No przydałaby się pomoc. Przydałoby się człowieczeństwo, ale no trzeba mieć jeszcze to człowieczeństwo. Niestety się nie ma, to się nie ma. Ubierz! Unik zrobić, koleś. O, fuck.
A! Uciekaj! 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 Dobra, o fuck. O zajebiście. Kurwa, tępe gargulce. Ah. Ah. Nie, to jest do przejścia. To jest kurde do przejścia. Tylko szczerze, ja szybciej zawału dostanę, że ja to przejdę, ale to jest do przejścia. Chwila, licznik. Mamy, że to jest ostatni raz, kiedy zginąłem już. Bo ja jestem w stanie to przejść. Ja to wiem. Jestem tego w 100% pewien. Tylko w sumie może trochę przybliżymy sobie chodzenie tych całych gargulców. To będzie bliżej i szybciej stąd. Kurwa. Więcej was tu nie miało. Nie było. No, aktualizuję licznik, tak. Cały czas, po każdym zgonie staram się. Od Kowala powinno być teoretycznie szybciej, wydaje mi się, żeby tu się dostać. Nowy poziom jest 4200, więc w sumie po tym bossie będę miał kilka poziomów. O, czy coś ulepszyć? Nie, nie ulepszać. Na gargulce. Na gargulce. Pieprzone. Gargulce muszą zginąć. Muszą. Zieludek, czemu w to gram? Bo już od co najmniej 2 lat się zbieram na Dark Soulsy. Tak co najmniej.
Kiedy endgame? Najpierw midgame skończmy. Najpierw w sumie early game zacznijmy na dobre. Derp Souls to już szybciej. Tak, to jest jedynka Sesus. Tak, gdy Rage Souls to już w sumie bardziej. W ogóle gałka mi się od analogowa od pada rozwala. A mi dowalił. Ty gnoju śmierdzący. Oh fuck! Kurw!